Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Muzułmanie! Mahomet nic dla was nie uczynił. Jezus jest tym, który może was zbawić.
Ach, ty trynitariarny głupcze. Nawet ci podli żałośni muzułmanie są bliżsi prawdziwej naturze Jezusa niż ty.
Allahu Akbar! 17/5/2013.
Wciąż lepszy niż trynitarianizm.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Chore. Tak jak cały unitarianizm. Pozwól fałszywym kultom i religiom zajmować się samymi sobą.
Co takiego? Daj mi jeden werset na to, że Chrystus jest Bogiem.
Ewangelia Jana 1:1 i 1:14. O, nawet nad tym myśli, udaje.
Słowo to nie Jezus, to jakaś forma Bożej mądrości, manifestująca się przez...
Tak, Bożej mądrości, której ty nie masz. Ta Boża mądrość stała się ciałem i zamieszkała wśród nas. I ma chwałę, jaką ma jedyny syn od Ojca. Próbowanie tłumaczenia tego z góry jest naciągane. Jan robi wstęp do opisów Ewangelii Chrystusa. I jest o nikim innym, a o Chrystusie. Oczywiście.
<laughs> Mówicie tak, bo jesteście ślepi. Nie patrzycie w głębszy sens, a tylko pobieżny tekst.
Wspaniała deklaracja, gnostyku. Najpierw zrozum to, co jest napisane, zanim zrozumiesz to, co nie jest.
Zrozumcie w końcu, ślepi fanatycy, że nie ma słowa Trójca w Biblii.
Słowa Biblia nie ma w Biblii. Oczywiście inne terminy jak anioł czy piekło także używasz, ale stosujesz sztuczne wymogi do boskości Jezusa. Czy chcesz nawrócić się do Jezusa takim, jakim jest?
Bzdury.
Typowe. Szlachetne dziedzictwo unitarianizmu.